No, hej wam, cześć. Dzisiaj no, Fela poznaje swoich współlokatorów, przynajmniej czasowych. Trzeba było, no, dwa się jeszcze wykluły. Trzeba było je zabrać, no bo kura, wiadomo, ona by chciała już zejść z jajek i no i chodzić sobie z kurczakami, nie? No też nie możemy zabrać jajek i podłożyć podłożyć tej drugiej, no bo raz, że ona ma dużo, a dwa, że tam no, terminy się też nie zgadzają. Tamta była trochę później. Także na razie trzeba było te trzy zabrać. Jak na razie jeden jest tylko ten Fela, bo zaraz im przemeblujesz dom. No niby, niby wszystko kurczaki, ale jednak no ten, ten mały czarny jest, znaczy on, on nawet nie jest taki cały czarny, taki bardziej czarno-brązowawy. Jest dużo głośniejszy od reszty na przykład. Tamte tak na, na chillku, nie? Fela, ale grzecznie. Zaraz damy jeszcze jedzonko im. Spokojnie, Fela, spokojnie. <laughs> Ja wiem, wiem, ty byś się chciała zająć. Spokojnie, spokojnie, Fela, bo im zaraz przemeblujesz dom. Hmm, akurat jakaś mucha wleciała i hałasuje. Fela, spokojnie, bo ty za bardzo się widzę nakręciłaś. Tak? Będziesz się zajmować kurczakami? One będą z tobą mieszkać trochę, nie? Musisz uważać, bo jeszcze ci podwędzą łóżko. I co będzie? <laughs> Kita chodzi. Tylko grzecznie, Fela, grze grzecznie, grzecznie, spokojnie, Fela, spokojnie. Spokojnie, kurczaków ci nikt na razie nie zabiera. Tak, spokojnie, Fela. O, wiadomo, takie małe kurczaki to one, o, wodę sobie już piją. Jeszcze im damy płatków. To są płatki dla kurczaków, Fela. Ty raczej nie jesz takich tematów. Co, Fela, pokaż im, że, że to jest do jedzenia.
Tak? Będzie się zajmować kurczakami? Swoich, swoich dzieciaków nie będziesz miała, no to chociaż, chociaż takie. Takie, takie pierzaste. No ale widzę, że Fela umie się zachować. Nie próbuję im tam, nie próbuję im tam wejść. Czekajcie, bo tu krzywo tu. No wiadomo, takie małe to one i tak połowę, połowę wysypią, połowę może zjedzą. No Fela, spokojnie. Kurczaków nie, nie musisz wylizywać. Hmm? Co mu się stało? Nie, nic. Fela, uważaj. Fela, spokojnie. Bo prze, prze, przejeżdżamy razem z całym domkiem. Ale nie zjadaj płatków. Ej, ojejku, ja wiem, to, to było, to był przy, przez przypadek to był. Fela nie chciała tego zrobić. Ale myślę, że im, ich tak samym tutaj na dłuższy czas nie zostawię, bo znając Felę... <laughs> Tak? Znając Felę, to ona by... Raz, że tu jest dla niej za ciepło, nie? No bo dla, dla kurczaków to musi być ciepło. Fela, wiadomo, w ciągu dnia to ona tutaj... No tam od rana, jak jest chłodniej czy coś, to sobie czasami wejdzie poleżeć, trochę pobawić się lisem. Ale tak to... No one widać też... Też by chciały spać. I co, Fela? Fajne królasy? Yy, wróć, <laughs> kurczaki. Ale nie, nie trą... Nie, nie, nie. Nie Fela. Nie, przy... nie trącaj ich noselem. Nie trąć ich nosem. Dobra, myślę, że tak jak na pierwszy raz. Zresztą Fela, no tobie już widać, jest ciepło. Kurczaki się muszą grzać. I pewnie sobie trochę pójdą pospać, nie? Spokojnie, Fela.
<laughs> Spokojnie. O, już ich, już ich obśliniłaś. Dobra, to co? Fela leci, kurczaki idą spać, także co? Dzięki za oglądanie, trzymajcie się, no i cześć.